Cześć! Dzisiaj wyjątkowo nie jestem ubrana na czarno, a to wszystko za sprawą marki Too Faced i jej nowej kolekcji Peaches and Cream. Ostatnio wróciłam z konwencji makijażowej w Paryżu, gdzie poznałam wszystkie triki dotyczące właśnie tej nowej kolekcji i przywiozłam nie tylko te kolorowe okulary, które kojarzą się oczywiście z tą kolekcją, ale również produkty. Więc zaczynamy. Cechy charakterystyczne tej kolekcji to przede wszystkim mat, komfort, ekstrakt z brzoskwini, ze słodkiej figi, ale to nie koniec. Pierwszym produktem jest baza, więc aktualnie w portfolio będziemy mieli dwie bazy. Pierwszą, dobrze Wam już pewnie znaną, która jest nawilżająca i przedłuża trwałość makijażu. Natomiast ta nowa jest zupełnie inna, bo jest do skóry matowej. No i właśnie, cała ta kolekcja jest przeznaczona przede wszystkim do skóry matowej i mieszanej. Raczej nie stosowałabym produktów do ujednolicenia cery do skóry suchej, ale o tym za chwilę. Więc wracając do tych baz, ta będzie nawilżająca i utrwalająca makijaż, natomiast ta nowa, za chwilę pokażę Wam konsystencję, będzie matująca, wygładzająca oraz zmniejszająca widoczność niedoskonałości, a o to przede wszystkim chodzi. Kolor jest taki brzoskwiniowy, więc pięknie też będzie ujednolicała ta baza naszą skórę. I w związku z tym, że ja mam skórę mieszaną, zaaplikuję tą bazę matującą właśnie w tą strefę, tak, gdzie mam najwięcej sebum w ciągu dnia. Od razu już widzę, że tutaj skóra jest bardziej wygładzona. A tu, gdzie mam skórę suchą, przygotuję cerę drugą bazą, właśnie tą nawilżającą. Ona ma zupełnie już inną konsystencję, jest bardziej delikatna. Od razu czuję komfort tutaj w tych miejscach, gdzie mam suchą skórę. I zupełnie inny zapach, bo tutaj czuję kokos. Także dzisiaj będzie mieszanka zapachowa, ale to też jest fajne i wyjątkowe. Kolejnym produktem jest podkład. Co jest fajnego w tym podkładzie? Podkład jest matujący, ma wspaniałe, takie matowe, ale komfortowe jednocześnie wykończenie. Aplikacja. Po pierwsze, warto aplikować etapami, czyli zaczynamy czoło, kończymy czoło, idziemy do dalszych etapów, dlatego że podkład dzięki temu, że daje nam efekt takiego komfortu i matu, jednak szybko zastyga, więc na to uważajcie i najlepiej aplikować go beauty blenderem, oczywiście mokrym. Ja sobie już przygotowałam beauty blender, nowy beauty blender, który śmiesznie się nazywa, ponieważ nazywa się Just Chill, więc okej, fajne połączenie. I aplikujemy. Ruchem stemplującym zaczynam od czoła. Teraz informacja dla wielbicielek Born This Way. Ten nowy podkład ma taką samą nazwę jak Born This Way, jeżeli chodzi o odcienie, ale ze względu na swoje właściwości szybciej się utlenia, w związku z tym sięgnijcie, sprawdźcie sobie przy wyborze produktu, kolor. Sprawdźcie sobie odcień, którego używałyście do tej pory z Born This Way. Następnie sprawdźcie sobie ton niżej, dlatego że może się okazać, że ten ton niżej będzie dla Was lepszy. Wystarczy odczekać około 15 sekund i mamy już tą prawdziwą barwę podkładu. No dobra. Cera jest gotowa i zobaczcie, że podkład mimo tego, że jest matujący, to dzięki temu, że nałożyłam tą bazę, która nawilża, pięknie tutaj daje taką lekką poświatę i komfortowe, matowe wykończenie. Więc naprawdę coś w tym jest. Dobra, została okolica oka. Wzięłam mój ulubiony korektor i pokażę Wam kolejny nowy produkt z tej serii. No i nowy trik. Nowy produkt. Utrwalacz do makijażu. I teraz mamy znowu dwa utrwalacze z Too Faced, tak samo jak dwie bazy. Tamta baza, nie mam jej niestety dzisiaj ze sobą, ale baza Hangover przede wszystkim to jest baza 3 w 1, czyli możecie stosować pod makijaż, do utrwalenia czy odświeżenia i ma wodę kokosową, która nawilża. Natomiast ta nowa baza to jest tak zwany puder w sprayu. Puder w sprayu, czyli na wykończenie makijażu używamy, spryskujemy całą twarz albo te miejsca, w których wydziela się większa ilość sebum i mamy 100% pewności, że przez cały dzień czy też wieczór ten makijaż nam wytrzyma i będzie właśnie z takim wykończeniem matującym. To, co jest istotne, to to, że przed użyciem pamiętajcie, tutaj zresztą jest napisane Shake Me Baby, więc pamiętajcie, że trzeba wstrząsnąć, bo właśnie tutaj jest też puder, drobinki pudru, więc trzeba to wszystko ze sobą połączyć. Ale ja na razie nie będę tego używała do wykończenia makijażu. Bardziej pokażę Wam nowy trik. Czasami jest tak, że mi pod oczami korektor zaczyna pracować, zaczyna się rolować, mimo tego, że jest ulubiony i tak dalej. A więcej, czasami jest tak, że tusz mi się tutaj odbija, ponieważ mam długie rzęsy. No i teraz wstrząsamy, nakładamy na dłoń odrobinę naszego ulubionego korektora, spryskujemy korektor i faktycznie to wygląda, jakby te dwa produkty nie łączyły się ze sobą, ale w ogóle się tym nie przejmujcie, ponieważ bierzemy Beauty Blender, nabieramy i aplikujemy pod oczy. Jest komfort, nie zmienia się struktura, nie zmienia się poziom krycia. Jedyne, co się zmienia, to trwałość właśnie korektora i też to, że będzie się dłużej trzymał i na przykład u mnie tusz nie będzie się odbijał. I tutaj przy tym triku to pamiętajmy, żeby używać albo Beauty Blendera, albo opuszkiem palca wklepać, dlatego że tutaj produkt może szybciej zastygać w połączeniu z tym utrwalaczem, więc żeby nie zostały nam po prostu smugi.
Teraz pokażę Wam nowy produkt, kolejny, bez którego ja już nie wyobrażam sobie życia. Jest to sypki puder. No i w Sephora w Polsce będzie dostępny w czerwcu i naprawdę jest na co czekać. Ja z tymi pudrami sypkimi mam zawsze problem, a w sumie miałam, bo to się już zmieniło, żeby taką ilość z tego pudełka wysypać, żeby mieć odpowiednią ilość na pędzlu, a zwykle mam za dużo i na pędzlu, i w pudełku to wszystko po prostu lata. A tutaj trenerka z Too Faced pokazała nam w sumie banalny trik, ale ja na to wcześniej nie wpadłam. Odkręcamy pudełko, otwieramy to wieczko plastikowe i teraz zostawiamy to wieczko, przykrywamy tutaj produkt i potrząsamy. I dzięki temu mamy tyle produktu, ile trzeba. I wklepuję ten sypki puder za pomocą mokrego Beauty Blendera tutaj w okolice oka i dzieje się magia, bo efekt jest jak z Photoshopa, skóra jest wygładzona, ja czuję niesamowity komfort. Testowałam to wcześniej, więc produkt zatrzymuje korektor w miejscu i naprawdę wygląda naturalnie. Także dokończę to na drugim oku. Naprawdę jest to bardzo komfortowe. No i szybki trik na to, żeby ta okolica oka wyglądała precyzyjnie i jednolicie. Pamiętajcie też tutaj o kąciku, o ile oczywiście nie chcecie nakładać potem mokrych produktów. Sypki puder odkładam, za chwilę jeszcze do niego wrócę, a na razie konturowanie. Ja bez niego żyć nie potrafię, wiem, że może już zaczyna być passé, ale mnie to odpowiada i ja zawsze swoją twarz konturuję. W związku z tym marka Too Faced przygotowała coś super dla właśnie osób, które lubią to konturowanie. Jest to kremowy bronzer, tak mogę powiedzieć, który po nałożeniu na skórę zamienia się w pudrowy produkt. No i teraz tak, możemy aplikować palcem, możemy aplikować beauty blenderem, ale Patrycja właśnie z Too Faced pokazała mi w sumie dziwny trochę trik, spróbuję go użyć. Nabieramy tutaj na przegub ręki ten kremowy produkt, mniej więcej tyle. Bierzemy drugą dłoń w ten sam sposób, tak żeby mieć na dwóch dłoniach. I teraz wiemy, gdzie mamy kości policzkowe. Lepiej to robić modelce, ale ja spróbuję. Mam tu. Zaczynamy od tej strony i wtłaczamy produkt, a następnie sobie rozpracowujemy opuszkami palców.
Ciekawy sposób, szczególnie fajny sposób na wyjazdy. Myślę, że ja będę go stosowała. Rzadko kiedy jest tak, żeby zrobić fajne konturowanie bez użycia pędzli. A tutaj właśnie mamy podkład matujący, mamy kremowy bronzer, który zamienia się później w taką sypką konsystencję, a nie sypką, tylko pudrową. I powiem Wam szczerze, że całkiem ładnie się to łączy. Mam dla Was kolejne cudeńka. Są to kremowe róże, które znowu, tak samo jak bronzer, po nałożeniu na skórę zamieniają się w pudrową konsystencję. Są bardzo delikatne, fajne mają kolory. Ja wybrałam dla siebie dwa różowe odcienie, które podkreślą moją zieloną tęczówkę oka oraz sprawią, że moja skóra będzie bardziej taka ożywiona i zdrowa. Jak będę nakładała? Możecie nakładać też tym samym trikiem, który pokazałam Wam z bronzerami. Natomiast ja jednak tutaj użyję Beauty Blendera właśnie przeznaczonego do różu. Zacznę od tego ciemniejszego koloru. Nabieram na Beauty Blender. I już tutaj czuję, że podkład zmienił konsystencję, zmienił swoje wykończenie na totalnie matowe, więc Beauty Blender super się nam tutaj sprawdzi do aplikowania różu. Też ciekawe, bo zmieniła mi się konsystencja podkładu, ale zmieniła mi się też konsystencja różu. Tu mam krem, a tutaj już od razu robi mi się takie pudrowe wykończenie. Ale sprytne rozwiązanie, bo mogę sobie wziąć te produkty, jeden Beauty Blender i na wyjazd mogę zrobić cały make-up. Jaśniejszy kolor. Nakładam tylko tutaj dla wzmocnienia środka, bardziej ku górze. I powiem Wam szczerze, że tutaj to wszystko jest suche. W ogóle mi się nic nie klei. Marka przygotowała jeszcze coś innego, inną formę pudru. Puder w kamieniu, puder na wykończenie. Zobaczcie, ma piękną taką brzoskwiniową barwę, plus delikatnie się mieni. W związku z tym fajnie będzie go zaaplikować na wykończenie makijażu. Biorę sobie ten pędzel, ponieważ zależy mi na tym, żeby tylko zrobić taką woalkę z tego pudru. On ładnie też rozświetla tutaj na strefę T. Zanim oczy, to pokażę Wam takie pudełeczko. Pudełeczko, które, uwaga, uwaga, otwiera się. I mamy takie cacko, a w środku coś, w czym ja się po prostu zakochałam. Gotowi jesteście? Uwaga. Tada, tada, holograficzny efekt. Po prostu tu jest tyle różnych kolorów, no wygląda to obłędnie. To wygląda tak, jak moje opakowanie po okularach. Zobaczcie, no to się mieni nasza skóra, nasze oczy mogą się mienić na takie kolory. Oczywiście w zależności od tego, ile produktu nałożymy. Możemy nakładać w dwojaki sposób. Ja sobie teraz nałożę jako rozświetlacz, więc aplikuję produkt na pędzel.
Łączę z różem. Nie no, magia, po prostu magia. Fajne jest to w tym produkcie, że bardzo ładnie się rozprowadza, przy czym te kolory ładnie się łączą ze sobą, więc to jest taka tafla. Super. Bardzo mi się to podoba i wydaje mi się, że to będzie hit na wiosnę. Jak weźmiemy natomiast taki bardzo precyzyjny pędzelek, to możemy wybrać spośród tych kolorów, co nie jest proste. Ważne jest tylko to, żeby zapamiętać to miejsce i wybierać znowu z tego samego miejsca, żebyśmy przypadkiem nie wzięły zupełnie innego koloru. I ja sobie rozświetlę łuk Kupidyna i rozświetlę sobie tutaj wewnętrzny kącik. Teraz szybko przygotuję brwi. Brwi przygotuję moją ulubioną paletą do cieni. Za każdym razem, prawie na każdym filmiku tej palety używam, ale dlatego, że to są dla mnie jedne z idealnych kolorów do moich brwi. Ok, brwi zrobione, pora na oczy. Mamy dwie palety do wyboru. Pierwsza paleta zupełnie matowe cienie, tu natomiast znajdziemy zarówno matowe, jak i takie metaliczne. Już Wam pokazuję. Pierwsza paleta, same matowe, piękne cienie. Myślę, że kolory są na tyle uniwersalne, że będą pasowały do każdej karnacji, do każdej tęczówki oka. Przede wszystkim sprawią, że nasza cera będzie wyglądała na jeszcze bardziej świeżą, a spojrzenie na jeszcze bardziej odświeżone. Natomiast druga paleta, w sumie ja sama nie wiem, którą bardziej lubię, więc nie pytajcie się mnie o to, bo myślę, że jedna i druga znajdzie się w moim kufrze. No to tak, tu są cienie, zobaczcie, matowe, ale mamy też piękne, metaliczne. I ja, mimo tego, że no już trochę mi się tutaj cera błyszczy, dlatego że ten holograf sobie nałożyłam na kości policzkowe, ale postaram się użyć do makijażu oka zarówno jednej, jak i drugiej palety, żebyście zobaczyli, jak te cienie się rozprowadzają, a naprawdę rozprowadzają się idealnie. Zacznę od matowej palety. Zrobię sobie najpierw bazę tym cieniem beżowym. Teraz zrobię światłocień tym kolorem. I bardzo dobrze się blendują mimo tego mocnego koloru. Cudnie. Teraz tym jasnym cieniem, neutralnym, rozświetlę sobie jeszcze pod łukiem brwiowym.
Nawet ten jasny cień ma dosyć dobrą pigmentację. Jest widoczny, a jednocześnie nie jest aż taki rażący w oczy, więc super. Który cień dalej? No dobra, to weźmiemy sobie ten. Jezu, jaki cudowny, jaki cudowny cień. Teraz z drugiej palety, tej z metalicznymi cieniami. Pięknie się ze sobą łączą. No ja jestem naprawdę pod mega wrażeniem tych cieni. Teraz wrócę z powrotem do tej drugiej i nałożę ten. Ten sam cień na dolną powiekę, tylko żeby zaakcentować kształt oka. I rozetrę sobie teraz tym, którego już używałam na dolnej powiece. I te ciemne cienie, powiem Wam szczerze, że spokojnie mogą służyć zamiast kredki, bo mają przepiękną pigmentację. To teraz jeszcze ten. Połączę sobie ten ciemny kolor z tym beżowym. I pora na metaliczny. Metaliczny nałożę tylko i wyłącznie w wewnętrzny kącik i tutaj na bok nosa. To jeszcze tylko kredka w linię wodną oka. Ja wybrałam sobie dzisiaj kredkę Kat Von D. Ma super pigmentację, od razu za jednym razem zostawia nam kolor na linii wodnej, a wiadomo, że tutaj no nie jest to nic przyjemnego. Makijaż linii wodnej oka. I zainspirowana moimi chyba ostatnimi podróżami, wzięłam ze sobą maskarę Too Faced miniaturę, ale szczoteczka jest taka, jak w pełnowartościowym produkcie. W związku z tym pięknie nam i szybko wytuszuje rzęsy. I czasami słyszę od Was, że takie szczoteczki są za duże, żeby wyrysować pięknie i precyzyjnie dolną linię rzęs, ale ja Wam pokażę trik, bo wcale nie musimy rezygnować z takiej szczoteczki, która pięknie nam unosi górne rzęsy. W moim przypadku one są dużo dłuższe. Wystarczy wziąć na przykład pędzelek do brwi, nabrać tusz ze szczoteczki i przejechać po dolnej linii rzęs. Będzie to bardziej naturalny efekt, ale pokryjemy też wszystkie rzęsy.
Więc jest to trik, spróbujcie. Natomiast ja od razu przejdę do aplikacji dużą szczoteczką, zobaczcie, od razu mamy spektakularny efekt, ale z tym pędzlem jest fajny trik dla osób, które nie lubią mieć dolnych rzęs mocno podkreślonych, no a zależy im na tym, żeby mieć jedną maskarę. Górną linię wodną oka zostawiam bez żadnej kredki, dlatego że ta na dolnej linii wodnej kredka, która jest beżowa, mocno napigmentowana, wystarczy do tego, żeby optycznie powiększyć oko, a o to mi chodziło. Dobra, wiecie co? Dla mnie już jest za dużo tych kolorów. Fajne były te okulary i są świetne, <laughs> ale ja już je zdejmuję i im dziękuję. Zostały nam usta. No i niestety, w tej kolekcji nie znajdziemy żadnych błyszczyków, ani w Polsce, ani w Europie, ale ja mam na to rozwiązanie, ponieważ pokryję usta tymi naszymi kremowymi różami o pudrowym wykończeniu. Jeżeli będziecie chcieli, tak jak ja, użyć tego różu na usta, proszę bardzo. Pamiętajcie tylko o jednym, żeby wcześniej wypielęgnować bardzo dobrze usta, szczególnie teraz, kiedy jeszcze w okresie zimowym mróz jednak nie działa korzystnie na skórę ust. Dlatego ja tuż przed nagraniem nałożyłam peeling z marki Sephora oraz większą ilość balsamu, którą zobaczcie, już moje usta wypiły, a to jest znak, że są odwodnione. Ale spokojnie, wszystko damy radę naprawić. Ja chcę, żeby ten look był taki swobodny, taki na każdą okazję. W związku z tym wklepię sobie ten róż na usta opuszkiem palca. Zawsze tak wklepany róż delikatnie powiększy nam usta. Róż czy pomadka, wszystko jedno. Bardzo ładnie się rozprowadza. I zobaczcie, mimo tego, że nałożyłam na błyszczyk, który jest kremowy, bardzo błyszczący, to te usta moim zdaniem idą w stronę matu. Właśnie dzięki tej konsystencji. I mam jeszcze specjalny trik dla Was, ponieważ ten pędzelek ma tutaj specjalną kokardkę i pewnie myślicie tak jak ja wcześniej, że jest to kokardka tylko i wyłącznie ozdobna, ale nie. Zobaczcie. Zmniejszamy objętość pędzla i tym sposobem mogę sobie pogłębić efekt tutaj rozświetlenia, czyli mam dwa w jednym. Pędzel do pudru i pędzel na przykład do rozświetlacza albo różu. Dobra, makijaż jest już gotowy. Pamiętajcie tylko o jednym. Wszystkie podkłady bazy są do cery mieszanej lub tłustej. Cera sucha, bardziej polecam Born This Way, więc mamy już opcję wyboru. Jest już późno, w związku z tym taki makijaż pewnie nie przyda Wam się już na Dzień Kobiet, ale przecież Dzień Kobiet możemy mieć każdego dnia. Czemu nie?